ZumiWideo prezentuje.
Firma Jost jest producentem bagażników dachowych od 1990 roku. Specjalizuje się w produkcji bagażników przeznaczonych do transportu sprzętu windsurfingowego, kempingowego, narciarskiego i wędkarskiego. Wszystkie modele bagażników charakteryzują się aerodynamiczną linią i bardzo dobrymi parametrami technicznymi. Produkowane są przy użyciu niezawodnej metody glass fiber, która pozwala na komfortową jazdę nawet przy dużych prędkościach. Udzielamy 3-letniej gwarancji. Oferta firmy Jost pozwala na kompleksową obsługę klienta, zakup wybranego modelu bagażnika, dobór akcesoriów do wyposażenia i elementów dodatkowych, instrukcję montażu, a także możliwość wypożyczenia wszystkich rodzajów modeli. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom klientów, firma prowadzi sprzedaż wysyłkową na terenie całego kraju. Jost, z nami zmieścisz każdy bagaż.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.